Cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy gotować kurczaka zapieczonego z pieczarkami w sosie śmietanowym. Dla przygotowania potrzebujemy kurczak, filet z kurczaka, pieczarki, masło, śmietanka, sok z cytryny, cebula, czosnek, mąka i też wywar. Pierś z kurczaka musimy pokroić na mniejsze kawałki. Solimy. Pieprzymy i obtaczamy w mące. Następnie kroimy w drobną kostkę cebulę i czosnek. Pieczarki kroimy w plasterki. Nagrzewamy patelnię i podsmażamy naszego kurczaka z dwóch stron do złotego koloru. Następnie na patelni rozgrzewamy masło i smażymy pieczarki z cebulą. Dodajemy też do tego czosnek. Do naczynia żaroodpornego układamy kurczaka i pieczarki. Robimy sos. Topimy masło. Dodajemy mąkę. Łączymy to. I zalewamy wywarem. Kiedy zaczyna już gęstnieć, dodajemy sok z cytryny, śmietankę, pieprz i sól. Sosem polewamy naszego kurczaka z grzybami.
Przykrywamy folią i wkładamy do piekarnika na dwadzieścia minut, sto osiemdziesiąt stopni. Posypujemy pietruszką i gotowe.
Słuchajcie, to mięso jest moim faworytem. Naprawdę śmietankowy smak, grzyby, kurczak. Musicie, na pewno musicie spróbować to zrobić w domu. I będę czekać na Wasze komentarze pod wideo, czy smakowała Wam i Waszej rodzinie, czy może coś zmieniliście by w tym przepisie. Ale mówię, musicie spróbować, nie pożałujecie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTube, a także do śledzenia moich stron na Facebooku i Instagramie.